Zastanów się przez chwilę nad tym, co czujesz w tej chwili. Czy odczuwasz niepokój, może zmęczenie, a może tęsknotę za czymś głębszym? Życie pędzi, narzuca nam tempo, a my często zapominamy o tym, co naprawdę ważne. W pogoni, za codziennymi obowiązkami, za sukcesem, za spełnianiem oczekiwań innych, tracimy kontakt z własnym wnętrzem. Oddalamy się od źródła, od tego, co daje nam prawdziwą siłę i sens. Czy zdarzyło ci się kiedyś poczuć, że życie przecieka ci przez palce, że marnujesz swój potencjał, że nie wiesz, dokąd zmierzasz? Być może jesteś osobą wierzącą, która stara się żyć zgodnie z nauką Kościoła. Może modlisz się regularnie, uczestniczysz we mszy świętej, a jednak wciąż czujesz pewien niedosyt. Jakby czegoś brakowało. Jakby wiara, którą wyznajesz, nie przekładała się w pełni na twoje codzienne życie. Jakby nie dawała ci takiej radości i oparcia, jakich potrzebujesz. Może zadajesz sobie pytania o sens cierpienia, o obecność Boga w trudnych chwilach, o to, jak wypełnić swoje powołanie. A może czujesz się zagubiony, oddalony od Boga, wątpisz w istnienie czegoś więcej niż tylko materialny świat. Może doświadczasz kryzysu wiary, zmagasz się z trudnymi pytaniami i nie znajdujesz odpowiedzi. Czasem trudno jest wierzyć, gdy wokół tyle zła, niesprawiedliwości i cierpienia. Czasem trudno jest zaufać, gdy życie przynosi kolejne rozczarowania. Niezależnie od tego, w którym miejscu się znajdujesz, chciałbym ci powiedzieć, że nie jesteś sam, że twoje pytania, twoje wątpliwości, twoje tęsknoty są całkowicie naturalne, że Bóg rozumie twoje serce i czeka na ciebie z otwartymi ramionami, że w twoim życiu istnieje głębszy sens, o którym być może jeszcze nie wiesz, że masz w sobie potencjał, żeby zmienić nie tylko swoje życie, ale także życie innych. Polska ziemia, którą stąpasz, jest ziemią szczególną, ziemią, która od wieków jest naznaczona obecnością Maryi, Matki Bożej. To tutaj, w sercu Europy, od wieków płonie światło wiary, nadziei i miłości. To tutaj, wbrew przeciwnościom losu, naród polski przetrwał próby czasu, zachowując wierność Bogu i Maryi. I to właśnie w tym kontekście, w kontekście duchowego dziedzictwa Polski, chciałbym zaprosić Cię do głębszej refleksji, do odkrywania swojej tożsamości, do odnajdywania swojej drogi, do budowania bliskiej relacji z Bogiem. Przechodząc dalej, warto skupić się na tym, jak w praktyce objawia się ta duchowa misja Polski, o której mówimy.
Nie chodzi tu o wielkie słowa, pompatyczne deklaracje czy spektakularne wydarzenia. Wręcz przeciwnie, kluczem do zrozumienia tej tajemnicy jest codzienne życie, proste gesty, które na pozór mogą wydawać się błahe, a które w rzeczywistości mają ogromną moc. Co więcej, ta moc tkwi w świadomości, że jesteśmy częścią czegoś większego, że nasze życie jest wpisane w Boży plan. Zastanówmy się nad zwykłymi ludźmi, którzy stają się światłem w ciemności. Weźmy na przykład kobietę, która codziennie rano, zamiast skupiać się na narzekaniu na trudności dnia, poświęca kilka minut na modlitwę różańcową. W jej rękach paciorki różańca stają się narzędziem, które łączy ją z Maryją, a przez Maryję z Bogiem. Analogicznie mężczyzna, który po ciężkim dniu pracy, zamiast szukać rozrywki w świecie wirtualnym, poświęca czas na lekturę Pisma Świętego, odkrywa w nim źródło siły i mądrości. Co więcej, w ten sposób buduje swoją relację z Bogiem, umacnia swoją wiarę i staje się lepszym człowiekiem dla swojej rodziny i otoczenia. Zauważmy, że te małe, codzienne akty wiary, nadziei i miłości są jak iskry, które rozpalają ogień. Każdy z nas może być taką iskrą, może być światłem dla innych. Co więcej, nie musimy być idealni, żeby służyć Bogu. Wystarczy, że mamy otwarte serce i chcemy czynić dobro. Przykładowo, nastolatek, który zamiast ulegać presji rówieśników, broni swoich wartości i dzieli się swoją wiarą z innymi, staje się świadectwem dla swoich kolegów i koleżanek. Natomiast należy pamiętać, że życie chrześcijańskie to nie tylko modlitwa i pobożność, to także odpowiedzialność za innych, troska o potrzebujących, walka ze złem. W konsekwencji osoba, która angażuje się w działalność charytatywną, pomaga innym, dzieli się swoim czasem i talentami, naśladuje Chrystusa, który przyszedł na świat, aby służyć. Z drugiej strony, osoba, która wybacza swoim wrogom, pokonuje w sobie gniew i nienawiść, staje się narzędziem pokoju i pojednania. Konsekwentnie, to właśnie te codzienne wybory, te małe gesty miłości tworzą mozaikę, która składa się na naszą duchową misję. To one budują Królestwo Boże na ziemi. Zatem, jeśli czujesz w sercu wezwanie, aby stać się światłem, nie wahaj się. Nie czekaj na idealny moment. Zacznij już dziś. Zacznij od małych rzeczy. Zacznij od modlitwy, od dobrego słowa, od uśmiechu. Zacznij od miłości. Zatem przejdźmy do sedna sprawy, do konkretnych wyzwań, jakie stają przed nami, gdy chcemy rzeczywiście wcielić w życie ideał światełka Maryi. Wiele osób może pomyśleć, że to wszystko piękne słowa, ale jak to się przekłada na szarą rzeczywistość, na codzienne zmagania?
Jak znaleźć czas na modlitwę, gdy obowiązków jest tak wiele? Jak zachować spokój, gdy wokół chaos i stres? Otóż kluczem do sukcesu jest zrozumienie, że bycie światełkiem to nie tylko deklaracja, ale przede wszystkim postawa serca. To gotowość do nieustannego nawracania się, do ciągłego odnawiania swojej relacji z Bogiem. W tym kontekście warto pamiętać o słowach świętego Pawła, który mówił o nieustannym trwaniu na modlitwie. Nie chodzi tu o godziny spędzone w kościele, ale o obecność Boga w każdym momencie naszego życia. Co więcej, wyobraźmy sobie sytuację. Stoisz w kolejce w sklepie, zmęczony po całym dniu pracy. Ktoś cię popycha, zaczynasz się irytować. W takiej chwili możesz zareagować gniewem, złością, a możesz też zrobić głęboki oddech i pomyśleć: Maryjo, pomóż mi zachować spokój. To jest właśnie praktyczne wcielanie w życie ideału światełka. To umiejętność dostrzegania obecności Boga w najprostszych sytuacjach. Weźmy pod uwagę inną kwestię. W dzisiejszym świecie jesteśmy bombardowani negatywnymi informacjami, które przytłaczają i odbierają nadzieję. Jak zachować radość i optymizm w obliczu tych wszystkich wyzwań? Odpowiedź jest prosta. Szukajmy światła. Nie skupiajmy się na ciemności, ale na tym, co dobre, piękne i budujące. Przykładowo, zamiast oglądać wiadomości, które wzbudzają w nas lęk, poświęćmy czas na czytanie Pisma Świętego, na słuchanie muzyki, która podnosi na duchu, na rozmowę z bliskimi, którzy nas wspierają. Zauważmy, że bycie światełkiem to także umiejętność dostrzegania dobra w innych ludziach. Często skupiamy się na ich wadach, na błędach, które popełniają. Tymczasem każdy z nas ma w sobie coś pięknego, coś wartościowego. Analogicznie spójrzmy na osoby, które nas otaczają, na naszych bliskich, na współpracowników, na sąsiadów. Zamiast oceniać, starajmy się ich zrozumieć, wspierać, kochać. W konsekwencji bycie światełkiem to nie tylko modlitwa i pobożność, ale także konkretne działania, które mają na celu budowanie Królestwa Bożego na ziemi. To służba innym, to pomoc potrzebującym, to głoszenie Ewangelii słowem i czynem. Z drugiej strony to umiejętność pokonywania własnych słabości, to walka z grzechem, to nieustanne dążenie do świętości. Co więcej, rozważmy teraz, jak to wszystko przekłada się na nasze życie codzienne. Teraz, gdy stajesz w obliczu trudnej decyzji, zastanów się, co by zrobiła Maryja, jakby postąpiła w danej sytuacji, jakie wartości by wyznawała. W ten sposób stajesz się bardziej świadomy swoich wyborów i możesz podejmować decyzje, które są zgodne z wolą Bożą. Z drugiej strony, kiedy czujesz się przytłoczony obowiązkami, przypomnij sobie, że masz wsparcie Maryi. Zwróć się do niej z modlitwą, poproś o pomoc, a ona na pewno cię wysłucha.
Zastanówmy się teraz nad szczególnym wymiarem bycia światełkiem Maryi, który często umyka naszej uwadze, nad potęgą świadectwa. To nie tylko słowa, ale przede wszystkim życie zgodne z wiarą, które staje się inspiracją dla innych. To obecność, która emanuje pokojem, radością i nadzieją, nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Co więcej, to gotowość do dzielenia się swoją wiarą, do opowiadania o Bogu i Maryi, ale nie w sposób nachalny czy pouczający, lecz poprzez autentyczne świadectwo życia. W konsekwencji, wyobraźmy sobie sytuację. Spotykasz osobę, która zmaga się z trudnościami, z problemami w życiu osobistym lub zawodowym. Zamiast osądzać, zamiast krytykować, możesz zaoferować swoje wsparcie, wysłuchać, a następnie opowiedzieć o tym, jak wiara pomogła tobie w podobnych sytuacjach. Należy zauważyć, że nie musisz być idealny, nie musisz mieć wszystkich odpowiedzi. Wystarczy, że podzielisz się swoim doświadczeniem, swoją drogą do Boga. Zauważmy, że świadectwo wiary jest jak ziarno, które rzucamy w glebę. Nie wiemy, kiedy wykiełkuje, nie wiemy, jaki przyniesie plon. Jednakże zaufajmy, że Bóg działa w tajemniczy sposób, a nasze świadectwo może być tym iskrą, która zapali w sercu drugiego człowieka pragnienie poznania Boga. Co więcej, pamiętajmy o słowach Jezusa. Po owocach ich poznacie. Nasze życie, nasze czyny, nasze relacje z innymi ludźmi są najlepszym świadectwem naszej wiary. Z drugiej strony warto podkreślić, że świadectwo wiary nie zawsze jest łatwe. Czasem będziemy musieli zmierzyć się z niezrozumieniem, z krytyką, a nawet z prześladowaniem. Jednakże pamiętajmy o słowach Jezusa. Jeśli was świat nienawidzi, wiedzcie, że mnie wpierw znienawidził. Nie zniechęcajmy się, nie rezygnujmy z głoszenia Ewangelii, nawet jeśli spotykamy się z negatywnymi reakcjami. Zatem jak możemy dawać świadectwo wiary w dzisiejszym świecie? Przede wszystkim poprzez uczciwość, rzetelność i prawość w życiu zawodowym. Bądźmy ludźmi słowa, ludźmi, którym można zaufać. Co więcej, poprzez troskę o rodzinę, poprzez budowanie dobrych relacji z bliskimi. Pamiętajmy, że rodzina jest pierwszym miejscem, gdzie uczymy się miłości, wiary i nadziei. Należy podkreślić, że świadectwo wiary to także obecność w życiu społecznym, to angażowanie się w sprawy lokalnej społeczności, to pomoc potrzebującym. Co więcej, to walka o sprawiedliwość, o prawdę, o dobro.
Przykładowo, weźmy pod uwagę osobę, która poświęca swój czas na wolontariat, pomaga dzieciom z ubogich rodzin, angażuje się w działalność charytatywną. Takie działanie jest wspaniałym świadectwem wiary. Zatem nie bójmy się dawać świadectwa wiary. Nie bójmy się być światełkiem Maryi w dzisiejszym świecie. Pamiętajmy, że nasze życie ma ogromne znaczenie, że nasze czyny mają wpływ na innych ludzi. Przejdźmy teraz do kolejnego, kluczowego aspektu bycia światełkiem Maryi. Do odwagi. Nie chodzi tu o odwagę wojownika, ale o odwagę serca, o gotowość do wyjścia poza własną strefę komfortu i do stawienia czoła wyzwaniom, jakie stawia przed nami życie. Co więcej, ta odwaga wynika z głębokiej wiary w Bożą obecność i w Jego miłość, która nigdy nas nie opuszcza. Poza tym pomyślmy o Maryi. Stała pod krzyżem, widząc cierpienie swojego syna. To musiało być niewyobrażalnie trudne, a jednak nie poddała się rozpaczy. Znalazła w sobie siłę, aby trwać przy Jezusie do końca. Dodatkowo jej odwaga była przykładem dla wszystkich, którzy byli świadkami tego wydarzenia. Analogicznie i my jesteśmy wezwani do odwagi w codziennym życiu. Ponadto wyobraźmy sobie sytuację. Stoisz w obliczu trudnej decyzji, która wymaga od ciebie poświęcenia, wyrzeczenia. Boisz się, że poniesiesz porażkę, że inni cię ocenią. W takiej chwili przypomnij sobie o Maryi, pomyśl o jej pokorze, o jej posłuszeństwie woli Bożej. Co więcej, poproś ją o pomoc, o odwagę, aby podjąć właściwą decyzję. Warto również zauważyć, że odwaga jest potrzebna nie tylko w trudnych sytuacjach, ale także w codziennym życiu. Przykładowo, jeśli czujesz, że Bóg wzywa cię do czegoś nowego, do czegoś, co wykracza poza twoje dotychczasowe doświadczenia, nie bój się. Wiesz, że Bóg cię poprowadzi, że da ci siłę, aby pokonać wszelkie trudności. Przeciwnie. Wiele osób boi się zmian, boi się ryzyka, boi się wyjścia poza utarte schematy. Boją się, że popełnią błąd, że stracą to, co mają. Zatem warto pamiętać o słowach Jezusa. Nie lękajcie się. Bóg jest z nami zawsze, a Jego miłość jest naszą największą siłą. Co więcej, odwaga to nie brak strachu, ale umiejętność pokonywania strachu. To wiara w to, że Bóg ma dla nas wspaniały plan. Należy podkreślić, że odwaga to także umiejętność stawiania czoła własnym słabościom. To walka z grzechem, to dążenie do świętości, to nieustanne nawracanie się. Co więcej, to gotowość do przyznawania się do błędów, do proszenia o przebaczenie, do podejmowania próby naprawienia wyrządzonego zła. Zatem, jeśli czujesz, że masz w sobie odwagę, aby być światełkiem Maryi, nie wahaj się.
Teraz zastanów się, jak odwaga przejawia się w twoim życiu. Czy potrafisz przyznać się do błędów? Czy potrafisz wybaczać innym? Czy potrafisz pomagać potrzebującym, nawet jeśli wiąże się to z pewnym ryzykiem? Warto również zauważyć, że odwaga jest darem, który Bóg daje nam w odpowiedzi na naszą modlitwę. Prośmy Maryję, aby obdarzyła nas odwagą, abyśmy mogli wypełnić naszą duchową misję. Zatem przejdźmy do kolejnej istotnej warstwy w kontekście naszego światełka Maryi do nadziei. To nie tylko wiara w lepsze jutro, ale przede wszystkim głębokie przekonanie, że Bóg prowadzi nas przez życie, nawet wtedy, gdy ciemność wydaje się nie do pokonania. Nadzieja jest jak kotwica, która trzyma nas w czasie burzy, jak kompas, który wskazuje drogę, gdy się zgubimy. Co więcej, pomyślmy o Maryi, która stała pod krzyżem w chwili, gdy wydawało się, że wszystko stracone. Jej nadzieja nie osłabła. Wiedziała, że jej syn zmartwychwstanie, że dobro zwycięży zło. To przykład dla nas wszystkich. Zatem nawet w najtrudniejszych momentach naszego życia nie traćmy nadziei. Ufajmy Bogu, że On ma dla nas plan. Warto również zauważyć, że nadzieja nie jest naiwną iluzją. To realistyczne spojrzenie na świat połączone z wiarą w Bożą miłość i miłosierdzie. Przykładowo, kiedy zmagamy się z chorobą, z problemami finansowymi, z trudnościami w relacjach, nadzieja pozwala nam znaleźć w sobie siłę do walki, do szukania rozwiązań, do proszenia o pomoc. Co więcej, to właśnie nadzieja daje nam odwagę, aby nie poddawać się, aby wierzyć w to, że wszystko będzie dobrze. Konsekwentnie, nadzieja to także umiejętność dostrzegania dobra w innych ludziach. To wiara w to, że każdy z nas ma w sobie potencjał do zmiany, do rozwoju, do czynienia dobra. Weźmy pod uwagę osobę, która popełniła błąd, która zawiodła. Zamiast ją potępiać, możemy dać jej nadzieję, możemy uwierzyć w to, że może się zmienić, że może odzyskać zaufanie innych. Co więcej, to jest właśnie istota nadziei. Wiara w to, że Bóg daje nam szansę na nowe życie, na nowe początki. Zatem, jak możemy pielęgnować nadzieję w naszym życiu? Przede wszystkim poprzez modlitwę, poprzez rozmowę z Bogiem, poprzez oddawanie Mu naszych trosk, naszych lęków, naszych nadziei. Co więcej, poprzez czytanie Pisma Świętego, poprzez poznawanie historii świętych, którzy byli wzorem nadziei w trudnych czasach. Należy również podkreślić, że nadzieja wymaga od nas aktywnego działania.
To nie tylko bierne oczekiwanie na lepsze jutro, ale przede wszystkim podejmowanie konkretnych kroków, które mają na celu budowanie lepszego świata. Przykładowo, jeśli widzimy, że ktoś potrzebuje pomocy, nie czekajmy, aż ktoś inny zareaguje. Zaoferujmy swoje wsparcie, podzielmy się tym, co mamy. Co więcej, jeśli widzimy niesprawiedliwość, zabierzmy głos, walczmy o prawdę, o dobro. Z drugiej strony pamiętajmy, że nadzieja to nie tylko nasza sprawa. To dar, którym możemy się dzielić z innymi. Bądźmy ludźmi, którzy dają nadzieję, którzy wspierają innych w trudnych chwilach, którzy wierzą w ich potencjał. Co więcej, to właśnie wtedy stajemy się prawdziwymi światełkami Maryi. Przechodząc teraz ku finałowi, gdzie myśli te zaczynają się zbiegać, warto zatrzymać się na chwilę i spojrzeć na całość z pewnej perspektywy. Jak delikatny strumień, który początkowo leniwie sączy się przez kamienie, a następnie, nabierając siły, rzeźbi coraz głębszy kanion, tak też nasze rozważania układały się w coraz bardziej wyrazisty obraz. Przemyślenia, które dotąd snuliśmy, to nic innego jak kolejne warstwy, które składają się na ten właśnie obraz, na naszą duchową mapę. Reflektując nad tą dotychczasową podróżą, dostrzegamy, jak poszczególne elementy, początkowo niezależne, zaczynają się ze sobą łączyć, tworząc spójną całość. Co więcej, można to przyrównać do mozaiki, gdzie każdy z kamieni, choć osobny, ma swoje unikalne miejsce i znaczenie, a dopiero połączenie wszystkich elementów ukazuje pełnię obrazu. Widzimy, że wiara, nadzieja, odwaga, a także świadectwo i miłość to nie oddzielne pojęcia, lecz wzajemnie się przenikające aspekty jednego, głębszego doświadczenia. Zatem, w miarę jak zagłębiamy się w te myśli, staje się jasne, że bycie światełkiem Maryi to nie tylko pewna idea, lecz żywy proces, ciągła przemiana. To jak wspinaczka na szczyt góry, gdzie każdy kolejny krok przybliża nas do celu, a widok z góry ukazuje nam szerszą perspektywę. Poza tym, jak nasiona, które zasiane w żyznej glebie, potrzebują czasu, słońca i wody, by wydać owoc, tak też nasze starania, nasza modlitwa i nasze czyny potrzebują czasu, by przyniosły obfite plony. Następnie warto zadać sobie pytanie, jak te wszystkie wątki splatają się ze sobą w naszym życiu. Jak możemy uczynić te wartości częścią naszej codzienności? Jak możemy sprawić, by stały się one naszą drugą naturą? Co więcej, jak możemy przekształcić naszą wiarę w czyn, nasze słowa w świadectwo, a nasze serca w źródło miłości?
W konsekwencji, im bardziej zagłębiamy się w tę tematykę, tym bardziej uświadamiamy sobie, że prawdziwa przemiana zaczyna się w nas samych. Poza tym, że każdy z nas ma potencjał, by stać się światłem dla innych. To jest właśnie sedno, do którego powoli zmierzamy. To jest przesłanie, które czeka na swoje pełne objawienie. A więc dotarliśmy do końca tej duchowej wędrówki, do momentu, w którym słowa łączą się z ciszą, a refleksja przeradza się w działanie. Przeszliśmy razem przez labirynt myśli, uczuć i doświadczeń, aby dotrzeć do sedna tego, co oznacza być światełkiem Maryi. Zrozumieliśmy, że to nie tylko piękne słowa, lecz wezwanie do konkretnego życia, do codziennej walki o dobro, do nieustannego poszukiwania Boga w sercu i otaczającym nas świecie. To nie jest tylko historia o Polsce, o proroctwach, o cudach. To opowieść o Tobie, o mnie, o każdym z nas. To opowieść o możliwości, którą Bóg nam ofiarowuje. Możliwości bycia narzędziem Jego miłości, światłem w ciemności, iskierką nadziei dla innych. Przez całą tę drogę towarzyszyła nam Maryja, Matka Boża. To ona jest wzorem, przewodniczką, a zarazem najlepszą nauczycielką. Uczy nas pokory, posłuszeństwa, miłości i wytrwałości. Uczy nas, jak dostrzegać Boga w codzienności, jak odnajdywać siłę w słabości, jak pokonywać trudności z wiarą w sercu. Czy czujesz teraz to wezwanie? Czy odczuwasz w sobie tęsknotę za czymś większym? Czy pragniesz, aby twoje życie nabrało głębszego sensu? Jeśli tak, to wiedz, że jesteś na właściwej drodze. To właśnie teraz, gdy kończymy te rozważania, prawdziwa praktyka się zaczyna. Niech te słowa będą dla ciebie iskrą, która rozpali ogień wiary w twoim sercu. Niech staną się drogowskazem, który poprowadzi cię przez życie. Niech staną się motywacją do codziennego wysiłku, do podejmowania dobrych decyzji, do bycia lepszym człowiekiem. Pamiętaj, że nie jesteś sam. Maryja jest zawsze z tobą. Bóg czeka na ciebie z otwartymi ramionami. Aniołowie radują się każdym twoim dobrym uczynkiem. Wystarczy tylko otworzyć serce i pozwolić, aby miłość Boża wypełniła twoje życie. Niech ta modlitwa, którą razem odmawialiśmy, towarzyszy ci każdego dnia. Niech będzie przypomnieniem o twojej duchowej tożsamości, o twoim powołaniu do świętości. Niech twoje życie stanie się pieśnią chwały dla Boga, światłem dla innych, echem miłości Maryi. Pójdźmy więc w świat, niosąc to światło, dzieląc się nadzieją, budując Królestwo Boże na ziemi. Niech nasza Polska, nasza Ojczyzna stanie się ziemią pełną światełek Maryi, miejscem, gdzie triumfuje miłość, prawda i dobro. Amen.